Dobra, gramy w Goofy Runners, a następnie odpalamy na Robloxie The Mimic.
Nie, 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 stary, bez przesady. Ale pierdnę. Było słychać? Półfartet, kurwa, nie mam sraki na spodniach? Mam nadzieję, że nie. Widzowie, Goofy Ass Runners. Dobra, ja pier...
Young Multi, tutaj ja, Fantastyka.
my mamy, stary, grać w horror, kurwa, ma być strasznie.
Oglądam cię od lipca trzydziestego.
A ty, kurwa, robisz człowieku jakąś parodię, pier... Co nowego? Level nine and ten released, level one expanded. Oni, stary, pierwszy level w ogóle chyba jeszcze ulepszyli, idę zobaczyć. A!
Halo!
Jestem, jestem! Poczekaj, bo jestem na pierwszym levelu. Na, idę, na, idę do ciebie, idę do ciebie.
A tu chyba. No to co, The, The Mimic.
Dziewiątka jest tylko na jedną osobę? Nie pier... bo mnie zaraz po... Musimy przejść dziewiątkę sami. Speedrun, trudno. Dobra, wchodzę. Omelet, omlet.
Uważam.
Co to jest? Co to kurwa jest? A! What the f*** is this?
Ale ciemno.
Co mnie goni? O! Co to kurwa jest? Co to kurwa jest?
Jakby nie obraca się nawet.
Prezydent je... Kurwa mać!
Ucieknę.
Ja pier... ja pier... Szybko!
Jestem senator chyba jakiś.
A! O, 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 kurwa mać! O!
Czemu ty grałeś na hip-hop?
O, ale się przestraszyłem, ja pier...
Lepiej.
Woo!
Gdzie ja kurwa jestem?
Dziewięć i pół?
To nie koniec.
Co to kurwa jest? Ja nie chcę sam z tego przechodzić, stary!
Ale vibe. Ale vibe.
Ja nie chcę sam tego przechodzić, kurwa, ale mnie serce zabolało.
Jakieś przyprawy kurwa znalazłem.
A! Nie! Co to kurwa jest? Czemu on tak stoi?
On spokojnie, nic ci nie zrobi, luz.
Witam. Witam serdecznie. E, chop veggies and break eggs here.
Naprawdę.
Chop up veggies, add, add on, add and beat for eggs, cook. Okej.
A ty co, kurwa, wylewu dostałeś jakiegoś, czy?
Okay. Nie, przeszukuję.
Chop veggies and breaks and break eggs here. Uh, okay. W masz eggs?
A mogę z nim pogadać?
Gdzie są moje veggies?
O kur... Dobra. Nieźle, kur... stary Armstrong ze mną gada. Behind me is daisy, but I'm gonna let you that easy. Niezły kur... horror, widzowie. Kocham takie. Find the ingredients to make me an omelet.
S G A W is the best his.
Ja pier... omlet muszę robić, dobra. Przepraszam, panie Morawiecki. Dobra, search.
O!
Okej, znalazłem cheese.
Dobra.
Widzowie, mega. Kocham takie horrory właśnie. Dlaczego każdy horror nie może tak wyglądać? Dobra, tu sobie przeszukujemy. O, znalazłem jaja. Dobra.
To może odpalimy jeszcze jakiś horror po tym.
Ja jestem mordo mokry po W F-ie, nie mogę. Ale cóż za chillowa muza. Jest mega fajnie. Dobra, chop veggies and break eggs here. Dobra, dodajemy pyk. Aha.
Niezły symulator gotowania w Robloxie.
Aha, ej stary, o, dobra, robię.
A.
Widzowie, zobaczcie, jak tutaj kroję warzywka. Mam nadzieję, że się mega boicie tej k***a sałaty. Dobra, tu dodajemy jajo. Piękne jajo.
E, four eggs. Dwa, trzy.
Dobra, bierz tego omleta, hopie.
Już robię, już robię.
Mam nadzieję, że ostatni poziom jest dwóch.
Beat eggs. Ja też mam taką nadzieję, stary. Dobra, okej. Okay. Co teraz? Cook, cook eggs in pan and add veggies with cheese. A jak dodać ten rzeczy? Po prostu cook?
Po, po prostu podejdź.
Po prostu cook? Nie no, widzowie, co to jest?
Teraz na prawo podejdź.
Dobra, on jest surowy.
Goofy Juice.
Co wy p***icie, jaki surowy, jest najlepszy. Alright, let me see that omelet. Jak zrobiłem k***a surowy? A!
Serio?
A! Jest! Napisał the omelet is good enough. No i git. No i siemano, k***a. I co? Myśleliście, k***a, że mnie nie przepuści? Proste. Dobra, to co? Robimy...
O kurwa.
Czy to jest ten dźwięk?
Słyszałeś to?
To jest...
O, zaproś.
Dobra, stary, dołącz do mnie.
To zaproś ty mnie, kliknij we mnie, zaproś.
Możemy wejść na mój serwer?
No, no nie mogę tam dołączyć, no.
Możesz dołączyć, k***a.
Ale cię kurwa zaraz złamię, człowieku. Gdzie ty jesteś?
Widzowie, przepraszam za to, ale niestety ta k***a po prostu z nim nie można grać.
Kim ty mówisz teraz?
Yy, o tych la, ras, las, yy, losowych ludziach, którzy...
<laughs> Tak też myślałem, kolego.
Yy... Jest, jest.
Słuchaj, Michał Rychlik. Założyłbyś coś innego niż coś fioletowego.
Jeszcze raz powiesz do mnie po nazwisku, to jak po pysku. Ty ku...
Tu, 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 tu.
Dobra, ale jedziemy. Find the highlighted boxes and ins insert the code fragments they give into the keypad. Into the keypad at the big door.
Find the highlighted boxes and insert the code fragments they get into the keypad at the big door.
Dobra, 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 dobra.
Okay.
O kurwa.
O!
Mać! O kurwa, teraz!
Ła! Umieram.
Mam jakiś box! <laughs> B sześć.
O!
Dobra. Żaden z boksów nie da się, nie da się stary zrobić. Dobra, widzę boksa, widzę boksa.
Chill. O!
Dobra, mam. A cztery, B sześć.
Dururururu.
Dobra.
Goofy ass.
Goofy ass, stupid ass.
Pa. Pa, co się dzieje. Pa, pa, pa. Jakie agro mam.
O!
Luruję. Spokojnie.
<laughs> Dobra, mam kolejnego boksa.
O!
Mam, mam, mam.
Tururururu. O! Tururururu.
Ile to miało być? Y, highlighted boxes. A ile ich jest w ogóle? Wiadomo ile?
Nie wiem, ich pełno jest w tym magazynie. Ej, zgubiłem jednego, zgubiłem jednego.
Jak to?
A nie.
Ty, ale to już chyba wszystkie.
O!
Chyba cztery trzeba mieć jednak. Jeszcze jedna, jeszcze jedna musi być.
A! A to, ziomeczki!
A! Nie!
<laughs>
Mać, gdzie one są? Co to jest? A cztery B sześć.
Ej, multi, patrz na to, pa. Patrzysz czy nie patrzysz?
Ej!
<laughs>
Dobra, jeszcze jedna skrzynka, stary. Nie wiem, gdzie jest ta jedna skrzynka. Dobra, idę po kolei, poczekaj.
Tururururu.
I, idę po kolei. Tu jest wzięta. Zgaduj. W sumie mógłbym zgadywać, ale nie wiem, czy to... O, jest! Mam!
A ile masz, ile masz cyfr już?
Mam, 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 mam. Aaaa!
Uciekł mi! Czacha uciekła, czacha, chodź tutaj.
Aaaa!
<laughs> Dobrze, w końcu masz zabawę.
Nie, proszę, ja mam kod, ja mam kod. Nie dam rady, stary, nie dam rady.
Nie przejmuj się. Dobra, lecę.
Mam! Chodź!
Jeszcze, jeszcze rundkę, poczekaj.
Głośno!
Go, go, go! Głośno!
Nie mogę wejść tutaj!
A!
Zajęli mnie!
Bo ty też musisz to k***a zdobyć pewnie!
Ja pierdolę.
A! A! Ja p***. O kurwa mać!
To ja tu takie kurwa... No i teraz sam...
O kurwa mać! Stary, chodź, proszę cię, błagam.
Stary, a ty widzisz, co ja robię?
A! Ja p***, jakie to straszne! O kurwa mać! Dobra! Kurwa mać, nie, ja nie chcę iść tam sam! Ja nie chcę iść tam sam, stary!
Ja tego nie zrobię tutaj, tego nie zrobię sam.
Ja się... Proszę, stary! Dobra, ja, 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 ja je wezmę na siebie, ja je wezmę na siebie.
Kodu, który ty im powiedział.
A, bo ty masz pewnie inny kod, stary.
A, to, bo to jest... Ja mam C dwa mi wyskoczyło.
No, no to masz inny kod, stary, bo ja nie mam C dwa. <laughs> Dobra, stary, ale powiem ci, że ten następny room jest straszny. Ja, się, ja miałem sto tętna przez chwilę. Stary, jak zobaczyłem tą twarz, bo ona nie ma dźwięku. I to człowieku, wiesz...
Aha.
O, przepraszam.
Nieźle ich kolorujesz.
Przepraszam. O kurwa! A!
No. Rentę bierzesz? Na Robloxie?
Dobra, spokojnie, spokojnie.
O. Piona, piona.
Piona, dobra, teraz chodź. Nie wiem, co tu trzeba zrobić. Stary, w chuj, spo... Dobra.
Ale to kur... nie widać tego w ogóle, to jest czarne.
Chuj, stary, nie widać, jest czarne, w nie widać. Dobra, mam jakąś, ma, mam, mam stary jakieś te.
Czekaj, bo to leci za mną cały czas. Ej, coś tu jest, no i to jakaś kłódka jest na ścianie, dobra, nieważne.
Zbieraj to, zbie ja ją mogę otworzyć. Gdzie ona jest? Widzę, widzę, weź go.
Wezmę go, chodź tutaj, e, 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 ej. O, mam. Mnie.
Otworzyłem.
Masz?
Tak, ale ty musisz zebrać też to chyba.
Idę.
Musisz, stary, zebrać te, te takie do...
Czekaj, bo mnie ten tyryryryry ganiają po magazynie.
Dobra, dobra, stary, chodź. Gdzie ty jesteś? Ja ci pokażę, gdzie to było.
Idę, idę. Z magazynu wychodzę.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
I gdzie to, gdzie ty to znalazłeś?
Na, na, chodź, chodź na starcie, na starcie chodź. I tu, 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 chodź, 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 chodź.
No jestem.
I tu, tu będziesz miał gdzieś obcęgi. Tutaj, tu, tu masz obcęgi, masz?
Widzę, widzę, czekaj, weź go ode mnie.
Zbierz je, zbierz je. Biorę. Nie, uważaj!
O, jaki moment zrobił na mnie.
Chodź. Kurwa, no on się nie chce odczepić, stary, od ciebie.
Help me, please. Zrób coś z nim.
Dobra, dobra, mam. Nie. <laughs> Masz cęgi?
Mam obcęgi.
Dobra, to teraz musisz...
Tak.
Ro... Kurwa, czekaj, bo ja teraz mam Goofy S.
Weź go ode mnie.
Aaaa! Kurwa mać! Stary, trzeba było mi powiedzieć, kurwa, że on tam jest.
<laughs> A skąd mam wiedzieć, gdzie ty k***a jesteś i ty biegasz? Oj, do lasu trzeba iść.
Jestem, chodź.
Siemano.
O kurwa, tylko nie las.
O kur... tu jest ciemno. Ty, słuchaj, bo tu jest problem ogólnie, nie?
Chodź, chodź, idź, idź. Co jest?
Nie, nie mogę iść dalej.
A, bo to koniec chyba. No i dobra.
Już koniec gry?
Przeszliśmy.
Aha.
Albo nie?
Pograliśmy, kur... dwie minuty.
Bo tylko dwa levele były zrobione. Eza!
Dobra, teraz...
G G!
Bo widziałem się zrespi na mnie.
Widzowie! Ez, łatwa gierka. Ej, ale dobry level był.